Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Zobaczcie z kim. Z Wiesławem Jacusiem, z Krystyną naszą. Krysia. Mamy. I Milena, niedobrota. O. Lecimy dzisiaj sobie, słuchajcie, na spacer. Sorry ogólnie za włosy, ale szopa jak zwykle. O i co, i lecimy z biznesplanem. Niedługo Was zabieram na biznesplan, składamy papiery, wszystko, trzymajcie kciuki i co. I niedługo zareklamujemy mój nowy biznes, także będzie, także co, Zakręcona nowy biznes odkręca i zapraszam. Ale to już niedługo, słuchajcie, się pochwalę. Będą oczywiście plakaty, także będziecie mogli wpadać do Zakręconej. Przecenki jakieś rzucimy, także <laughs> czekajcie z niecierpliwością. Widzicie, rodzeństwo trzyma się razem, się wylatają, gdzie mi się dobrze, słuchajcie, spało. Nie ma jak, słuchajcie, kochani, spędzić sobie czas. Nie gryź, Milena! Na smyczy na świeżym powietrzu z bąblami. No cóż, się wylatają, to wtedy będzie robota, słuchajcie, się szykować, tak, trzeba już na spacer z nimi przejść. Smycze. Teraz smycze dzięki Bogu mają, wiecie, takie dorobione, mocniejsze, bo malutka smyczy gryzie, ma jakoś, nie wiem, teraz fazę na gryzienie smyczy sobie wyobraźcie. No, Milenka daje w kość. Jacuś i Stunka są grzeczni, ale Milenka to po prostu ma fazę teraz jakoś, nie wiem, jak nie materac, to teraz smycze gryzie. I ciężko po prostu z nimi, wiecie, gdziekolwiek wyjść, bo jeżeli ona będzie smycz gryzła, no to wiadomo, jak to jest, nie? Dobra, kochani, my lecimy na spacerek, a z takim oto fajnym odcinkiem, vlogiem z wami się żegnamy. Pa, pa!